Połóż się płasko na brzuchu na ławce skośnej w górę, nogi trzymając na ziemi lub na oparciu ławki. W dłoniach trzymasz hantle, a ramiona zwisają swobodnie do dołu. To jest twoja pozycja startowa. Na wydechu, uginając lekko łokcie, prowadzisz hantle w poprzek tułowia i za siebie. W międzyczasie maksymalnie spinasz łopatki. Spięte plecy przytrzymujesz przez chwilę. Na wdechu, powoli powracasz do pozycji startowej. Kontynuujesz wybraną ilość powtórzeń.